Podobno mamy duży problem z klimatem. Jest globalne ocieplenie i działanie człowieka ma na to wielki wpływ.
Jest globalne ocieplenie, ale to naturalny proces niezwiązany z działaniami człowieka.
Jest globalne ocieplenie i działanie człowieka ma na to wielki wpływ. Działanie człowieka ma wielki wpływ na globalne ocieplenie. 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 Globalne zmiany klimatyczne wymagają radykalnych, globalnych działań. Kronika ekologiczna. Obywatelu, wymień żarówki na świetlówki. Żarówka zużywa za dużo energii. Wymień ją na energooszczędną świetlówkę. Globalne ocieplenie roztapia lodowce. Wprawdzie nowe świetlówki nie są doskonałe, są droższe w produkcji, zawierają rtęć, są niezdrowe dla oczu, no ale są opatentowane przez nasze firmy. Na czym można jeszcze by zarobić, chroniąc świat przed globalnym ociepleniem? Znam kogoś, kto ma rozwiązanie. Sir Edward Teller, doradca kolejnych 6 prezydentów USA. Myślał już kiedyś, jak uratować ludzkość i wymyślił bombę wodorową. Później zajął się geoinżynierią. Geoinżynieria, z angielskiego geoengineering, jest definiowana jako inżynieria środowiska stosowana na wielką skalę w celu zwalczania efektów zmian w składzie chemicznym atmosfery. Mówiąc między nami, geoinżynieria to po prostu modyfikacja klimatu na skalę światową. Posługując się opatentowanymi technologiami modyfikacji atmosfery przy pomocy mieszanek aerozolowych zawierających bar, stront i aluminium, możemy modyfikować pogodę. To znakomite rozwiązanie. Jak już moglibyśmy coś rozpylać, to stwarza duże możliwości. Można modyfikować pogodę także lokalnie, a kontrola pogody to kontrola plonów, to władza. Poza tym można porozpylać różne substancje w zależności od potrzeb. Rozwiązaniem problemu anomalii pogodowych są nasze rośliny modyfikowane genetycznie, odporne na działania atmosferyczne. No tak, ale związki nanoaluminium, baru i strontu są wysoce toksyczne, zatruwają gleby, wodę, no i samych ludzi. Nie jest aż tak źle. Na coś trzeba umrzeć. Nasz przemysł farmaceutyczny pomoże każdemu. Jesteśmy w tym dobrzy. Na wszystkim można zarobić.
Ale ludzie w to nie wejdą. Organizacje ekologiczne, które rozbudziliśmy przy okazji wymiany żarówek, podniosą larum. No to nie trzeba się afiszować. Kto to sprawdzi? Robimy to dla wspólnego dobra, tak jak GMO, kodeks alimentarius, szczepienia i wiele innych rzeczy. Zrobimy to po cichu. W końcu największe sekrety trzymane są w tajemnicy dzięki niedowierzaniu opinii publicznej. Ludzi nie interesuje już prawie nic. Nasz przemysł rozrywkowy zadbał o to. Nie zwracają uwagi na to, co jedzą, nie dbają o to, co pokazuje się ich dzieciom, nie wnikają nawet, co się dzieje z ich pieniędzmi. Manipulując pogodą, mamy wpływ, gdzie coś urośnie, a gdzie nie. W połączeniu z biotechnologią możemy nasze organizmy GMO uodpornić na anomalie pogodowe, a nawet na aluminium i neutralne pH gleby tak, że tylko one przetrwają wszystkie geoinżynieryjne triki. Nawet jeśli ktoś w końcu temat podejmie, wytłumaczymy im, że to dla dobra ich i całej planety. <laughs> Ha, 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 oni wszystko łykną. Jest na to sposób. Zbierz informacje, sam oceń zagrożenie, pomijając kwestię wpływu człowieka na globalne ocieplenie, opryski mieszankami aluminium, baru, strontu są groźne dla życia. Skontaktuj się z jakąś z organizacji obywatelskich domagających się rzetelnych informacji o geoinżynierii. Poinformuj rodzinę i znajomych. Obserwuj niebo. To od nas powinno zależeć, czy coś się rozpyla nad naszymi głowami. Materiał powstał w oparciu o www.geoinżynieria.co.cc, www.geoengineeringwatch.org, www.coalitionagainstgeoengineering.org. Artykuł Sir Juliana Rose, Atmospheric Geoengineering.